Kosiarkę powiedz yy, do koszenia kur.
Nie.
<laughs> No, jest taka.
Dobra, to dzwonimy po kosiarkę.
Do, o, pytaj się.
To ty się będziesz pytał, ja ci powiedziałem.
Ale mi chodzi kosiarkę do koszenia kur.
Ja tam...
No właśnie kosiarka ja potrzebuję do koszenia kur.
Wasza sprawa.
Ta. Aha.
Ma, ma pan taką kosiarkę?
To i... No mam.
Ile kosztuje?
<laughs> sto sześćdziesiąt złotych.
No a nie, ale tak, to taka musi być typowa, żeby kurę skosić.
Co takiego?
Kurę, żeby skosić. No,
A to ja nie wiem, kurde. Ja mam do trawy tylko.
nie, podobna jest, bo chciałem w ogóle kupić kosiarkę do koszenia kur.
Nie ma problemu. Coś panu znajdziemy, jak pan jest zainteresowany.
Nie, poważnie. A pan pokaże te wzory.
Aha.
I co, tym się kury kosi?
Kurczę.
A jak?
<laughs> Normalnie.
No jak? No pan się śmieje.
O.
Nie, poważnie. A się kury kosi.
No to kurde, nie wiem, czy mam taką. Mam tylko zwykłą do trawy. Nie mam takiej chyba, co pan potrzebuje.
Nie, bo... I,
To, co pan widzi, no.
ale nie, a nie mi chodzi taką typową.
Na zdjęciu.
Patrzyłem w internecie, jest po dziewięć tysięcy, kosiarka do kur.
Kurczę, nie mam takiej, nie pomogę panu.
O kur... A może pan tego na, chyba nie widział?
Nie, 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 naprawdę, nie pomogę panu. Wie pan co, kończę, bo jestem, kurde, zajęty i tego. Niech pan szuka dalej. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc.
Patrz, no, na naprawdę rozjebała mikrofon cały. Co ona odwala dzisiaj? Ty weszła tutaj całe kały pociągnęła.
Kosiarka do kur. A facet, facet, ty, ale facet nie zaskoczył.
Dobra, kosiar... Dobra, kosiarka do kur... kurnie.
To, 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 nie, to nie moja kompozycja.
Ale jak? Ale nie, chodzi o to, że ktoś sprzedaje gita- gitarę.
Człok drewniany bym kupił.
Nie, słuchaj, że ktoś sprzedaje gitarę, nie? I że, żeby, żebyś tylko powiedział to, że żeby ktoś zabzdryngolił na nie, żebyś usłyszał te dźwięki.
No i co dalej powiem?
A dalej już będę wiedział, co powiedzieć. Tylko żebyś chociaż to powiedział.
No dobra, dawaj.
Ale ja...
Tak, słucham.
Garbaty pozdrów Danika i Wiśnię z Węgorzewa.
Dobry wieczór.
O, dobry.
Pozdro killer.
Yy, mnie ta gitara interesuje.
Halo.
Ta gitara mnie interesuje.
Wie pan co, jaka, bo ja mam kilka.
Aha. A to jest pierwsza?
Mm, jaka gitara?
O!
Ja muszę, ja muszę wiedzieć jaka, bo...
Ile pan ma?
Ja muszę wiedzieć jaka, bo ja mam kilka rodzajów, nie?
Taka zwykła, zły, zwykła soluwa.
Gitar.
Yy, wie pan co, najlepiej to, bo mnie nie ma w domu. Jakby pan mi mógł napisać na tym OLX-ie. To byłoby najlepiej, to odpiszę.
No ja wiem, ale...
Jak wrócę.
A może coś pan zagrać, chociaż, żebym uwierzył? Że to pana?
Tak? Dobra. No już będę grał.
Dobra, słuchamy.
Mhm, dobra, no, no już.
No.
No, no. Puknij się w głowę, facet, wiesz?
No graj.
Słuchaj.
No.
Jeszcze raz taki głupi numer, to, to, się, to, to się pożegnamy, wiesz? To ten numer zaraz ustalę.
Czemu?
Co ty zamyślisz, kurwa, gościu, żebyś dozwolił, żebym ci grał gitarą? Bo zgłupiałeś chyba, facet.
Ale zamknij mordę, ty, te, prze...
Ale się pytam tylko, żebyś zagrał.
Ale ty, ty, ale zamknij mordę, nie wyzywaj, ty idioto jebany.
Żegnam.
Chciałem, się, się rozłączył, ty.
<laughs> Widzisz, ale poważnie. Niech pan zagra na gitarze.
Ja, szkoda, że się ten...
Jakiś czubek musiał być.
Szkoda, że się...
Tak, słucham?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, tak?
I, i ta gitara jest oczywiście do sprzedania, nie?
Gitara ta dwunastostrunowa.
Tak, tak, może być.
Ta, tak, tak. Wie pan, no nie używam jej tak, bo tak mi się słuch po, pogorszył.
A,
Jestem na emeryturze, wie pan, no i tak sobie jest pokrok.
a to jest chyba... A to jest... I, a ta gitara tak szczerze ile ma lat?
Wie pan, ja nie wiem ile ma lat, no, nowa nie jest, no.
No dobrze, ma...
Ale to czym starsza, tym lepsza, tak samo jak skrzypce, nie?
No, no, wa, no właśnie o to chodzi. A kiedyś, kiedyś pan grał...
No, no, no ja ją mam chyba tutaj, ja w domu to ja mam z pięć lat ją tutaj.
Kiedyś pan grał na gitarze? A, a tego, a...
A, a, ale będzie jeszcze starsza, będzie starsza, jeszcze starsza.
A coś może pan zagrać? Jasno, że będzie starsza. A ja bym pana prosił, bo y, chcę kupić y, chrześniakowi. A pan coś zagra?
Ja nic nie gram, bo ja nie mam, ja jestem głuchy teraz.
To nic, ale ja będę słyszał.
Aparat mam, aparat mam na uszach.
Ale ja będę słyszał. Ja wiem, ale ja będę słyszał, pan gra.
Nic nie gram, bo ona jest schowana.
No pan ją wyciągnie.
Nie, nie, ja to musi pan sobie przyjechać i zobaczyć. I pograć sobie.
A gdzie pan mieszka?
W Tychach.
Gdzie?
W Tychach.
Co pan zdycha?
Tychy.
Przez, przez...
A, dychy.
Tychy.
A tychy. Kurde, tychy. A to, to na, to na Śląsku.
A gdzie pan mieszka? No, no, tak.
A ja Szczecinek, blisko morza.
No.
A wie co pan?
Byłem tam kiedyś, byłem.
O, niepoważnie, a może pan zagrać czy nie może?
Nie, nie za bardzo, bo ona jest nienastrojona. To gitarę trzeba stroić i przed użyciem.
Wstrząsnąć?
Po prostu stroić przed użyciem. Jak się gra, to wtedy ją się stroi, a tak jak... Yy, bo to mi facet taki powiedział, to mi, jak mi sprzedawał, nie?
No.
Że ją się, ją się nie stroi tak, żeby ona cały czas była nastrojona.
Aha. Samo się przestroi?
No nie, no bo te, to, to i tak nic nie da, bo te sumy się ciał, ciągle rozstrajają, to trzeba przed samym graniem, tak jak fortepian na przykład.
No to...
Ja kiedyś w teatrze pracowałem, wie pan.
Aha. Gdzie?
Przyjeżdżał facet, tak, w teatrze w Tychach.
W teatrze? O! To pan, kurde, ja, ja mam tą żonę.
Gdzie?
Z tych.
Z Tychów?
No.
No a gdzie mieszkała?
A tam blisko.
Blisko gdzieś?
No blisko tam, no. Nie, a tą gitarę poważnie bym wziął. Bo tu czeka syn z chrześniakiem. A, dobra.
No fajna gitara, dwanaście stron.
Ja mówię, podam panu adres, poda mi pan adres. Ja wie, wiem, gdzie pan...
Ulica Żwakowska. No taka dzielnica tu jest, Żwakowska.
Aha. A dalej?
czternaście.
Wszystko wiem, a po co?
Proszę?
Dobra, bo ojciec, bo ojciec pijany, on nie...
Przyjadę jutro. Nie, czekać, chcę tą gitarę.
Przepraszam za ojca, bo ojciec pijany, do, do pana się dodzwonił.
No bo kurde, nie mogę się dogadać.
Nie szkodzi, nie szkodzi. A,
Czekaj, nie, nie, proszę
Jut, jut,
ale e, będzie pan, będzie pan w Tychach?
pana. Proszę pana. Pewnie.
jutro, jutro do pana odzwonię, bo, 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 bo ojciec pijany, to zadzw...
Odzwonię rano, wypiję kawę i przyjadę.
Dobra.
A ty, a czemu pan nie zagra?
Nic nie szkodzi. Ale zap zapytać się może, nie?
Jasne, dziękuję panu bardzo.
Nie szkodzi, nie szkodzi, ale zap zapytać się można, no.
Halo, co? Jasne. Dzięki za placki, do widzenia. Sorry, dobranoc.
No, do widzenia.
Dobranoc, sorry.
Dobranoc.
Ja pierdolę.
A co nie kumat?
Chłop gada coś o... I dzwonimy.
Chodź do mamy. Chodź do taty.
Ojciec, dawaj, jedziemy.
Moje małe.
Jestem ciekaw, co z tego wyniknie.
Moje najdroższe dzieciątko. Miśku. Co? A nie wiem w ogóle o co chodzi.
No, dawaj.
Ale co?
No musi... Chodzi o to, żeby się skapnąć, gdzie dzwonimy.
A skąd mogę wiedzieć?
Zobaczymy, no.
Zaraz się powiem.
Nie odbierają.
Czekaj.
Telefon zaufania, słucham.
Nie wiem. Halo?
Halo?
Gdzie?
Telefon zaufania, słucham.
Co mówić?
Ja się nie będę tu przedstawiać, bo to jest telefon zaufania.
Właśnie. Chciałem powiedzieć. A pani, a pani nikomu, pani nikomu nie powie?
No w zależności, jeżeli zgłosi mi pan y, myśli samobójcze lub próbę samobójczą, to będę musiała komuś powiedzieć, ale tak to raczej nie.
Dobra. Yy, a jak? Yy.
To znaczy?
Jakie to myśli samobójcze?
Proszę pana, y, z czym pan do mnie dzwoni?
Mm, no właśnie. Mam problem.
Mhm.
Jestem pijany, żona zwariowała.
Pan rozumiem, że jest pod wpływem alkoholu, tak?
Tak, tak, tak. I co mam zrobić?
No proszę pana wytrzeźwieć, bo my tutaj niestety nie przyjmujemy osób.
Ale żona zwariowała.
Proszę pana, my nie rozmawiamy tutaj z osobami, które są nietrzeźwe, więc prosiłabym o telefon jednak, jak pan będzie trzeźwy, dobrze?
Nie, nie, nie. Ona jest... Nie, nie. Chodzi o to, że ja jestem trzeźwy. Ona trzeźwa, tylko zwariowała.
Mhm. E, dobrze, więc prosiłabym jednak o telefon, jak będzie, nie będzie pan pod wpływem alkoholu, dobrze? Możemy się tak umówić, że rano pan zadzwoni?
Nie, nie. Teraz coś pani powiem. Poszedłem do łazienki sikać, ona idzie za mną i, i kibel urwała i rzuciła o ścianę. No i co?
Mhm, proszę pana, mm, no ja y, nie mam nic z tym wspólnego i to już pan musi się dogadać z żoną, ale jednak prosiłabym o telefon, kiedy będzie pan trzeźwy, dobrze?
Znaczy, yy, przepraszam, ba- ja jestem yy, trzeźwy całe życie, ale woda leci z kibla i co mam teraz robić?
Proszę pana, ta dyskusja nie za bardzo ma jakiś cel. I sam pan przyznał, że jest pan pod wpływem alkoholu. Zresztą ja słyszę po panu, że pan mówi nieracjonalnie.
No i ja wypiłem, no proszę panią, wypiłem dwa piwa, ja mieszkam sam na drugim piętrze i ja to nie wiem, albo się zabiję, albo se, albo se, o, albo se, nie wiem co ja zrobię. A gdzie, o, yy, mam pomysł, a, a gdzie trzeba dzwonić?
Z czym?
No woda leci.
Do hydraulika.
A żona?
Do psychiatryka.
Hmm, proszę pana, zgłasza mi pan e, myśli samobójcze? Mówi pan, że się zabije. Mam wezwać służby do pana?
Nie.
Ni chuja. Nie, dam sobie radę chyba. Ale wie, wie pan...
E, nie czuję się bardzo przekonana. Chce pan popełnić samobójstwo? Zgłasza pan mi próbę?
Nie.
Jeszcze nie. Ale już się wkurwiam. Wie pani, o co mi chodzi? Ja pracuję ciężko. Przyjeżdżam po kolacji. Ona leży na, na placu. Naleśniki piecze. Ja patrzę, nie, poważnie patrzę, ona znowu stoi. Piecze naleśniki, piecze naleśniki. Rano wstaję do pracy.
Mhm, dobrze. Proszę pana, ja to nie jest telefon. E, To nie jest rozmowa na telefon zaufania.
Zo, jak to jest zaufanie właśnie.
To nie jest temat na telefon zaufania.
Ja pani wszystko mogę...
Ja...
Ja pani wszystko mogę powiedzieć.
Ale ja niestety będę musiała się teraz rozłączyć. Pan jest pod wpływem alkoholu, więc prosiłabym o telefon, kiedy będzie pan trzeźwy. Do widzenia.
No i co z tego? Jak teraz żona mi umrze i co?
<laughs> Ja pierdolę. Do typiarzy, że ten, że w, w, kiblem o ścianę rzuciła.
Jarła się. <laughs> Ona uwierzyła, nie? Powiedz mamie.